No dzień dobry. Dzisiaj przy truskaweczkach, o sadzeniu nowych truskaweczek. Tu mamy takie truskawko poziomki powtarzające, czyli one będą kwitły, jak widać, i owocowały do jesieni. I mamy taką grządkę podwyższoną, gdzie wykorzystamy je do narożników, tak żeby nam ładnie wzrastały na zewnątrz, żeby nie przeszkadzały w tym środku, nie? A w środku posadzimy zwykłe truskaweczki. Także odcinamy te wąchy. Tak. O. Odcięliśmy te wąchy. I teraz przystępujemy do robienia sadzonek. I mamy tu teraz te truskaweczki, które nam powtarzają owocowanie cały sezon. Jest tutaj ten guz, z którego będą powstawać nowe korzenie. Czy to widać dobrze, Michalinka?
Tak.
Nadmiar tego wąsa obcinamy. No i nie liczymy zbytnio, że będziemy mieli truskawki, bo chcemy mieć je w przyszłym roku, nie?
Mhm.
Czyli ja bym uciął te wszystkie kwiatostany. No mówi się trudno, ale ta sadzoneczka jeszcze nie ma po prostu korzonków. I my musimy ją pierwsze co to ukorzenić. Jeszcze tu jest zbyt dużo liści. Te największe też się pozbędziemy. O. I to by była taka sadzoneczka, która już by nam się nadawała. Tu puszcza młode listki. Widzisz?
Tak.
Tak, a tu będą puszczać z tego guza, o tu wszędzie, młode sadzoneczki. Mamy jedną. Jeden rok. Teraz musimy zdobyć drugą. Dobrze, tu też mamy pąk kwiatowy. Jak zauważcie, na zwykłych truskawkach też tak tworzą się już pąki kwiatowe, tylko że one jeszcze są w ukryciu. Tam gdzieś głęboko w rozecie. Ale już o tej porze się tworzy. Także im teraz zadbamy o lepszą kondycję tych truskawek. Teraz tym ładniejsze będziemy mieli w przyszłym roku. Te pióra to nam niepotrzebne. Zobacz, ile tu powstanie korzeni na tym guzie. Ucinamy jeszcze nadmiar listka. Tak, może jeszcze z jeden. O, i resztę to będzie nasza sadzoneczka. Mamy drugi róg. Teraz mamy trzeci róg. Obrywamy to, co suche. Obcinamy wąs. Obcinamy truskawkę. Nadmiar liści.
I mamy tu miejsce, z którego puszczają nowe korzonki i ten guzek. I będzie nowa sadzoneczka. To mamy już trzeci róg. I został nam jeszcze jeden róg. Tu jest bardzo ładna. Najpierw obcinamy ten kawał wąsa, największy liść, suchą część. Obcinamy kwiatostan, nadmiar liści. O, już widzisz? Aż rozsadza ten główny pęd. Pęka i z niego powstają nowe korzenie. To mamy czwartą sadzoneczkę. Jest jeszcze tu jakaś piąta słabsza. Zobaczymy, jak się uda, ona nam niepotrzebna. Ale zobaczymy, czy coś z niej będzie. Ja ci powiem, ja bym jej nie wsadził, nie?
Mhm.
Będziemy mieli lepsze, prawda?
Tak. Przyniosłam lepsze.
Dobrze. Michalina postarała się przynieść nam ze zwykłej truskawki, takiej, co owocuje tylko na wiosnę, całą tą truskawkę. Wykopała tą część, która ma 2 lata, czyli ta stara, tu jej wypuściły te młode części, które są z tego roku. Tu od razu, jak możemy zauważyć, to będzie ważne w przyszłej części, uszkodzenie od opuchlaka. Tak, tu żerował opuchlak. I one tu przeważnie żerują. Na tym głównej łodydze, tu gdzie wypuszcza największa ilość młodych białych korzeni, powstają te uszkodzenia. Dlatego te truskawki nieraz tak zniszczają. Rośnie, rośnie, rośnie i nagle przestała rosnąć truskawka. I tu ta główna część opuchlaków młodych, która się wylęże, no ma super źródło dochodu, bo tu powstaje masa młodych, zdrowych korzonków, zdrowy pień, no i sobie tutaj wyjada. My tą starą część odcinamy. Czyli pozostawiamy tylko te wąsy, w których będziemy robić sadzonki, a tej sadzonce dziękujemy. Tak zostały nam sadzoneczki. O i truskawka, każda jedna, wypuszcza takie wąsy. Widzicie? To jest taki ala pesz. Tak, i co kawałek ma młodą sadzonkę. Nieraz tak się dzieje nawet na storczykach, na tym kwiatostanie. Ale to jest akurat mniej ważne. I tak samo jak przy tamtej odmianie powtarzającej, Tylko że tu nie ma tych kwiatostanów. Te kwiatostany się tworzą. Jak my wsadzimy teraz te truskawki we wrześniu, tak, to jeszcze na tyle one się wzmocnią, że tu w środku powstanie zalążek nowego kwiatostanu i już ta sadzonka w przyszłym roku będzie miała pierwsze 2-3 grona owoców. I nieraz wielkość tych owoców potrafi być taka, że jakby zważył te owoce, to jest ich tyle samo, co w trzecim roku. One są tak duże, nie? Obcinamy nadmiar tego pędu. Liści są tylko dwa. Są już zaczątki młodych korzeni. Także jak najbardziej ta sadzoneczka już nam się nadaje do dalszego sadzenia. Tak, ale na dalszej części tego pędu mamy kolejną sadzonkę i zobaczcie, jakby tego pędu nie uciął, jakby w najdalszej części tego pędu powstaje kolejna sadzonka. I tylko zależy od tego, jaką siłę ma ta nasza stara truskawka. Może być takich sadzonek kilka na jednym pędzie, nie? No ale ten już za mały, my z nim nic nie zrobimy. Także go odcinamy. Odcinamy nadmiar tego wąsa. Tak, i mamy młodą sadzonkę z młodymi korzonkami gotową do sadzenia. Dobrze. Tu zobaczcie. Ta wypuściła chyba jako pierwsza. Pęd był na tyle słaby na początku, albo warunki atmosferyczne trafiło tu na tę suszę, że ten wąs skończył swoje rośnięcie na tej jednej sadzonce. I stąd ta sadzonka jedna, ale jaka dorodna. Zobaczcie, jak to z takiego małego guzka, z takiego małej sadzonki urośnie taka broda korzeni. No to już truskawek to będzie chyba ze 2 kg. Na przyszły rok, co? Szacujesz dobrze?
Tak.
Ja? Dobrze, obcinamy ten nadmiar tego pędu i może ze dwa największe liście. Dobrze by było taki korzeń jakiś za długi, żeby nam przy sadzeniu się nie pozaginał. Obciąć go połowę. O, on taki zupełnie wystarczy na tę małą sadzonkę. Mamy to. Michalina, mamy jeszcze coś. O, tu też mamy jedną małą sadzonkę, ale już też z małymi korzonkami. Nadmiar tego pędu obcinamy i myślę, że tu już jest gotowa sadzoneczka do sadzenia. Tak, mamy tu taki fajny środek. Stosuje się go, jest wszystko na opakowanie, ale 2 ml na litr wody. I przed sadzeniem, słuchajcie, zwłaszcza, że to jest ten rok, a nie inny.
Jest to nawóz z dodatkiem kwasów humusowych, który działa odstresująco na te sadzonki, poprawia ich ukorzenienie, wzmacnia to ukorzenienie i poprawia w pierwszym fazie wzrost. Za 2 tygodnie możemy takie sadzonki jeszcze opryskiwać. Można mieszać to z innymi środkami ze względu na małe pH, tak, do różnych nawozów.
No właśnie, można dodawać do nawozów nawet. Dolistnych.
Jak mamy jeszcze coś fajnego, na przykład na opuchlaki, jak mamy na działkę albo turkucie, można mieszać z tymi środkami. Nie boimy się. Zresztą wszystko jest wyjaśnione. I teraz takie sadzoneczki, które mamy, Michalinka, no ta sadzoneczka wyrosła nam na idealną, nawet obcięliśmy tu korzenie. Tak, ale nie wszystko było tak idealnie. Wiecie, że w niektórych okolicach kraju nie padało po 3 tygodnie. I takie sadzoneczki możemy zamoczyć całe. Wrzuć wszystkie. Nieraz trafi nam, że wjedziemy od kogoś znajomego 100 km, 200 czy z innego kraju. Tak, jakiś przemyt. No troszeczkę nam to przewiędnie. Tak, zmarnuje się. I możemy to przez dobę nawet trzymać namoczone. Te sadzoneczki nabiorą tej substancji do siebie. Tu glebę, jak widać, przygotowałem z małą ilością azofoski. Zawsze daję przed sadzeniem. Azofoska to taki nawóz uniwersalny. No i co teraz, Michalina? Sadzimy, tak? Ja myślę, że tu 3 rzędy tych sadzonek to zupełnie by wystarczyły. Posadzisz tak mniej więcej w takiej rozstawie.
Okej.
Tak, tu, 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 tu i tu. I tam potem jeszcze 3 sadzoneczki. Ok? Tylko pamiętaj, że nie głębiej niż 2 cm ten guziołek. Nie, jak tu się zaczynają liście, to powinna się kończyć ziemia. Tak, te korzonki, które będą tu przyrastać, one jak gdyby ten guz będą wypychać i ten pęd tu główny będzie rósł nad ziemię, nie? Tak? Ważne, żebyś teraz nie posadziła tu, bo tym listkom będzie się ciężko wydostać.
Tak, to nam się wydaje, że jest to tak rzadko. Ale widzieliście, zaraz wam pokażę sadzonki dorosłe, bo tu mamy. Jest naprawdę jeszcze nawet bardzo gęsto. Ale że grządka mała i wykorzystamy chociaż tą przestrzeń poza grządką, no to możemy tak to gęsto dosyć posadzić. No to jest ta najładniejsza sadzoneczka. O, no tu dołek jest rzeczywiście, że bardzo większy musi być, tak? Super. A ja pokażę, jak wygląda taka duża sadzonka po roku. Zobacz, tu druga sadzonka, tu trzecia. Tu nie będzie naprawdę gdzie paznokcia włożyć, prawda? A jeszcze gdzieś muszą rosnąć owoce. Nie? Także szersze, gęściejsze sadzenie, no nie ma sensu. To jest takie optimum, które już naprawdę tak na siłę można zastosować. No i tak pokrótce to wygląda. Fajny ten środek, bo wspomaga to ukorzenianie. Do tego, słuchajcie, jak to ładnie przeczytacie opis, to można w tym ukorzenić śliwaki, można w tym ukorzenić hortensje, można namoczyć nasiona 2-3 dni przed siewem, potem je dopiero posiać. To też stymuluje rozwój korzeni warzyw, że nie chorują w tym pierwszym okresie, że są takie silne, mają dobry turgor, poprawia to wschody. Także w wielu, wielu, wielu zagadnieniach można ten środek wykorzystać, no i mieć po prostu potem ładniejsze plony. Także do zobaczenia.